Siemanko, po raz drugi dzisiaj, bo postanowiłem nagrać dzisiaj dwa filmiki i ten filmik nie będzie z kariery Holmesa w Lazio Rzym, tylko z 1/8 finału Ligi Mistrzów, czyli Arsenal, którym będę grał na Bayern Monachium. I zobaczymy, jak to będzie. Bardzo chciałbym, nie lubię, tak nie lubię te Bayernu, że o matko bosko, zajeb ich, ujeb ich, kurwa, niech zginą, niech Arsenal ich zajebie. Chciałbym, żeby Real wygrał Ligę Mistrzów, tak? Ale chciałbym też, żeby Bayern odpadł w 1/8, bo o cię chuj. Spokojnie, Szczęsny jest. Ale rzut rożny dla Bayernu, więc trzeba brać. Kurwo jebana, ty dobra, teraz tak. Podolski, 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 wciąż Podolski. Podaje do Diaby, ale Diaby oczywiście traci piłkę, bo to czarny murzyn z Afryki. <coughs> No ty kurwo jebana, ty. Dobrze, już tutaj Podolski, jeb. Lukas Podolski. Giroud. Philipp Lahm. Philipp Lahm, kosa na ryj. O ty kurwa. Bawarczykom. Bawarczycy, tak. Mi się to Bawaria mi się kojarzy z mięsem. Nie wiem dlaczego. Gomez. Dobra, już kurwa, jeb, jeb. Boom. Boom. Gibbs. Gibbs, speed, kurwa, Gibbs, Gibbs. O ty. Co jest, kurwa, jaki... Jezu, jak nie lubię tych chujostw. Jaki kurwa rzut wolny, co ty metr kościelny. Sania, Walcott, Mikel Arrieta, Giroud, Walcott. O ty kurwo. No chacie pojebało! Kurwa, ty, ja pierdolę, zaraz im bramkę najebę, zaraz, już tutaj kurwa. O ty kurwo, Mikel Arrieta. Żeś tu jebał Gomez. Gomez, wypierdalaj. Ja pierdolę. Świniarz Tiger. O nie. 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 Ja pierdolę. O ty pierunie jebany. Dobra, jeb. O ty chuju no! Co za frajerzy. I napiszcie mi, jaki jeszcze mecz Ligi Mistrzów mam zagrać. To ja bardzo chętnie go zagram.
Może Legię w Lidze Mistrzów. Jezu. A i chcę właśnie zacząć grę karierą menadżera. I nie wiem, w jakim klubie, no chciałbym w Legii, ale 2 miliony 800 euro na transfery, no to za to kurwa Cristiano Ronaldo to ja nie kupię. Więc nie wiem, może Manchester City? Nie wiem. Kompletnie nie wiem. Jak kurwa, no jak się do nich dobrać, suków jebanych, czarnych. Jak w tych strojach to kurwa, nie dość, że czasami to i czarni ci zawodnicy, to w tych strojach to ich kurwa chujowo widać. O ty kurwa, no mój błąd, mój błąd, ale trzeba go pierdolić. Wyjdź! Ja pierdolę! Aż mnie się kurwa srać zachciało. Oj chuj, Santi Cazorla, kurwa, ty chuju jebany, biegnij teraz Podolski. Dobrze, łukiem ich kurwa, łukiem. Łukiem i... <coughs> A, mam otwarte okno, bo strasznie mam kurwa, tak mi gorąco z tym jebanym pokoju, tutaj koło grzejnika siedzę, kurwa, w piecu się pali. I otworzyłem okno, więc może czasami słychać jakiś samochód jak przyjeżdża i te sprawy. Tak to w niedziela to mało samochodów jeździ, ale no, o kurwa, no nie. WON! Oj chuj! Oj chuj! Ja pierdolę. Ty, ja z nim nie wygram. Jeszcze kurwa przegram. Z kutafonami jebanymi. Przez te czarne stroje, kurwów nie widać. Znaczy mówię, to, kurwa w pokoju mam jasno jak chuja. A kurwów nie widzę, no zobacz teraz tak. Podolski strzeli. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Chodź. Mikel Arrieta, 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 Arrieta! Wow, aleś to zjebał Mikel Arrieta, ty kutafonie. Kurw. Jeb. Już tutaj Podolski. Już wypuścił Santiago. Kurwa, ty chuju jebany! Co za chuje, no? Z nimi się grać nie da. Kurwa, jak ja nie lubię z Niemcami, kurwa, napierdalać. To są takie kurwy jebane. Już tutaj, kościelny. O chuj, żeś podał, kurwo jebana. Pizdo pierd... No co ja odjebałem? Bałem, bałem. Gibbs.
Vermaelen. Jep. Jep. Tutaj już Santi. Santi do Giroud, ale Giroud oczywiście kurwa jest w swoim świecie. Pewnie herbatkę pije pierdolony kurwa jebany chuj. Chuj no z nimi to kurwa jak z dziećmi, no kurwa ty. No kurwo! I chuj, i chuj, i chuj, i Łukasz Podolski. I chuj kurwa. Ty, będzie remis jak chuj. Będzie 0-0, albo kurwa jeszcze w pizdę od nich dostanę. Ja pierdolę. Gomez. A ty kurwa może byś się ruszył do tej piłki. Kurwa Michelu Ariet pierdolony. Nie, ja cię kurwa zmieniam. Ja pierdolę. Tak. SP. Wilshera weźmiemy. A tak, a Chamberlaina. Zażyru i weźmiemy taki myk zrobimy, bo Podolski bardziej pasuje do środka. No i jeszcze Rosickiego se wjebiemy gdzieś kurwa za Santiago Cazorlę i chuj, idziemy grać. I chuj. Dobra. Ribery, Ribery, Ribery. Precyzyjne obciąganie. Nie, dobra, dobra, więc. Ha, ha, ha. Diaby, Diaby, Giroud. Podolski. Teraz Podolski. Kurwa! Nie! Który to? Alaba? Kurwa czarnuch? Jebany? Pierdolę, no. Wypierdalaj, nie pokazuj mi tego chuja, co grać nie umie. O kurwa, opnę monitor. Chamberlain. O chuj, żeś kurwa, ty też takiego, że on wpuścił ogarniętego typa. Ja myślałem, że on to kurwa. Oj chuj! O Jezu, kurwa, ty ja się powieszę, jak tego nie wygram. No ja pierdolę. Ja pitole. Daj to piłkę. Chuju, daj mu tą piłkę. Gibbs. Gibbs!
I jeszcze raz Gibbs. I teraz Łukasz Podolski. Jest! Kurwa, no ty chuju, brzydki, idź na frytki. Moja główka, ale chuj oczywiście. Czarnuchu jebany. Już tutaj Wilshere do Diaby. Diaby do Chamberlaina. Chamberlain, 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 Chamberlain. Mamy rożny. Ach kurwa, nam dobry jest. Jebany kutas. Zacząć krótko czy walić na bańki im? Ja pierdolę! Chuj, no będzie remis jak chuj. Jak kutas, ty. Albo jeszcze kurwa Diaby jak zajebie! Oj chuj! No kurwo, graj na czas, szmato to jeszcze gdzie powieszę za jaja, kurwa. Dobra, chuj, już teraz tak, na pałę gramy. No kurwo! Ten kurwa tu płacze, ten tam, no ja pierdolę. Grając na amatorze. Kurwa pierdolonym amatorze. Nie strzeliłem bramki jakiemuś Bayernowi Monachium. Dogrywkę weźmiemy. Dobra, już. Wiem, że powinienem zakończyć mecz, ale wezmę tą dogrywkę, ale tak i tak zaraz mi się jebany czas skończy, więc będę musiał ją skończyć. No ty kurwo! No ja pierdolę. Robben. Robben. Nie. Jaka cipa! Ja pierdolę, ty. Dobrze, że tego Gomeza sprzedali, bo to kutas, ty. Grać nie umie. Kurwa, jakieś krzywe nogi. Rosicki, Rosicki, Rosicki. Będzie? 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 Kurwa, nie ma gola. Kurwa, <laughs> nie ma bramki. Ja pierdolę! Graj to! Suko!
Ja pierdolę. Do 105, tak? No to chuj, może zdążymy. Może zdążymy. Ja pierdolę. Won! Co ty kurwa, walko chuju jebany. Ja pitolę, ty kutafonie jebany! <coughs> O ty! Wiecie co? Ja zaczynam, muszę się iść napić i ochłonąć trochę. Widzimy się za chwilę. Dobra, zaczynamy już. Zacząłem mecz wcześniej, żeby już tam, żeby mi się czas zaraz nie skończył, kurwa, w trakcie meczu. Bo bym się bardzo zdenerwował. No ty kurwo jebana! Nie, ja już nie będę grał karnych, bo i tak nie mam czasu, więc... Albo będę zatrzymywał, jak będę strzelał swoje po prostu. A to jest i... Ja pitolę, ty kutafonie jebany, ty. Spalony był. Zobacz, on dotknął tylko pewnie tak piłką. Aha, no. To nawet nie było podanie, ale i tak był spalony. Ja zatrzymam ten mecz, żeby mi się czas nie skończył. Widzimy się za chwilkę. Dobra, Łukasz Podolski strzela pierwszego karnego i czy będzie bramka? Tak, mamy bramkę. Frank Ribery zaprzepaścił rzut karny. Ach, jest. Dobrze, brawo. A teraz Diaby. I co to będzie? Diaby! O cię kurwa chuj, dobra. Wojciech Szczęsny obronił rzut karny, a teraz Theo Walcott. Theo Walcott, tak, jest bramka. Dziękujemy. No i wygraliśmy. Niestety Gomez nie trafił tego jebanego karnego, a więc tak. No wygrana, tak, Arsenal. Cieszyłbym się, jakby Arsenal wygrał, więc tak. Na razie cześć, strzałka, jebać fubu so much.